Dlaczego niektórzy ludzie potrafią nauczyć się biegać i sięgnąć po swój cel, podczas gdy inni tylko obserwują i pogrążają się po przebiegnięciu kilkuset metrów czy kilkudziesięciu kilometrów, oczekując szybkich postępów? Dlaczego niektórzy ludzie to zdobywcy, podczas gdy inni to przegrani? Cześć, nazywam się Adam Krzyżanowski. Stworzyłem kurs online dziesięć kilometrów w godzinę i szybciej i jestem ultramaratończykiem, triatlonistą i zdobywcą Korony Maratonów Polski. Twórca platformy online z nowoczesnym wsparciem dla ludzi chcących w bezpieczny i zdrowy sposób nauczyć się biegać i aktywnie żyć. Serdecznie zapraszam Cię do szybkiej serii wideo, którą dla Ciebie przygotowałem. Witaj w nowej serii wideo, przyspieszonej metodzie budowania kondycji biegowej w trzech prostych krokach. W pierwszym filmie odkryjesz proces, jak i kiedy pracować nad szybkością i nad czym powinieneś się na początku skoncentrować. A jeśli wypadnie Ci dłuższa przerwa w Twojej aktywności, pokażę Ci, jak skutecznie powrócić na trasę biegową. Zapewne chcesz szybko odzyskać wcześniej wypracowaną kondycję biegową. Ta wiedza pozwoli Ci skutecznie zrozumieć kolejne kroki w odbudowaniu kondycji biegowej. Gdy już przyswoisz tą wiedzę, zaczniesz otrzymywać pozytywne sygnały od swojego organizmu. Od razu dostrzeżesz zmiany w jakości Twoich kolejnych biegów, więc jeśli biegasz, a sytuacja zmusiła Cię do przerwy lub spowolnienia, pokażę Ci, jak ruszyć do przodu i nie stać w miejscu. Być może jeszcze nie potrafisz zapanować nad swoim organizmem i w zrównoważony sposób zwiększać wytrzymałości, a wraz z nią szybkości biegowej, bo nie znasz sposobów prowadzenia treningów. W rezultacie tego albo stoisz w miejscu, albo odnotowałeś próby, które kończyły się bólem, niechęcią, kontuzjami czy urazami, a może nawet zaprzestaniem biegania. Może masz już za sobą doświadczenia biegowe, jednak nie jesteś zadowolony ze swoich osiągnięć i chcesz zacząć biegać lżej, dalej i szybciej. Zostań ze mną, a odkryjesz, jakie błędy popełniasz i dlaczego Twoje postępy nie są takie, jakbyś chciał. Dowiesz się, co jest kluczowe, z czego składa się praca nad kondycją biegową. Cel tej serii jest jasny: pomóc Ci w zrozumieniu, jak w prosty sposób wystartować i powrócić do biegania po przerwie, na którą każdy biegacz jest narażony. Dodatkowo pokażę Ci, w jaki sposób optymalnie prowadzić treningi biegowe, aby nie narażać się na kontuzję. A na końcu opowiem Ci o super zjawisku występującym w organizmie, z którego korzystają profesjonalni biegacze. Czy jesteś gotowy na to, aby zacząć trenować, a nie tylko biegać? Zanim to zgłębimy, chcę Cię ostrzec, to są bardzo ważne informacje. Niepoświęcenie temu uwagi spowoduje, że chęć zaczęcia lub powrotu do biegania zakończy się szybkim przemęczeniem i w praktyce doprowadzi Cię do przetrenowania. A to może zakończyć się kontuzjami i urazami lub w najgorszej sytuacji przestaniesz biegać.
Poczujesz, że to była strata czasu i że nie warto tego robić. To może ogromnie wpłynąć na poczucie Twojej własnej wartości i powiększyć barierę blokującą zmiany w Twoim życiu. Być może zauważyłeś, jeśli biegasz, pewne małe zmiany zachodzące podczas kolejnych biegów, jednak nie miały szans na mocniejsze ugruntowanie się w Twoim codziennym życiu ze względu na sytuację, w której się znalazłeś i musiałeś przerwać bieganie. Pokażę Ci schemat, dzięki któremu na zawsze zapamiętasz, w jaki sposób wrócić do biegania. To zaoszczędzi Ci dużo czasów, nerwów i mnóstwo frustracji. W tym filmie podzielę się z Tobą procesem, który nazywa się piramida rozwoju biegacza i poznałem go, szkoląc się i ucząc od jednego z najlepszych biegaczy w Polsce. Ten schemat posłuży Ci do wyeliminowania poczucia, że jesteś taki jak inni. Wykorzystuję ten schemat, gdyż po konsultacjach z niejednym moim klientem wracającym do aktywności biegowej zauważyłem dokładnie te same powtarzane błędy. Błędy, które są proste, oczywiste, jednak nie można ich lekceważyć. Przez te błędy dużo ludzi powracających do biegania nie osiąga swoich celów, pomimo wielkiego zapału do trenowania. Gdy analizowałem treningi Grzegorza, dlaczego tak słabo poszło mu na kolejnych zawodach, na ostatnich zawodach, okazało się, że po przerwie, jaką miał, a były to dwa miesiące z powodu kontuzji, chciał zbyt szybko i intensywnie powrócić do wcześniejszych wyników. Zaledwie po jednym miesiącu biegania, podczas gdy wcześniejszą formę budował sześć miesięcy. Jest to prosta droga do kontuzji. Spadek formy biegowej jest olbrzymi w tak dużym okresie czasu, jaką przerwę miał Grzegorz. Mogłem przejść koło tego obojętnie, ale wiedziałem, że Grzegorz, Agnieszka, Anna i inni ludzie potrzebują jasności w procesie rozwoju organizmu podczas biegania. Możesz zastanawiać się nad tym, jak na to wszystko wpadłem i zrozumiałem. To była również moja historia, jak i historia setek osób, które rok do roku wspieram w rozwoju biegowym. Był taki czas, gdy nie miałem autorytetów i myślałem, że poradzę sobie sam ze wszystkim, niepokonany bohater. Hm. Do pewnego momentu wszystko szło klarownie i świetnie. I świetnie się rozwijałem. Aż w pewnym momencie mój organizm zaczęły nękać kontuzje i urazy, skręcone obie kostki naraz i niechęć do biegania. Inwestycja w siebie, w szkolenia, szkolenie stacjonarne, szkolenia online, konsultacje i wywiady z profesjonalnymi trenerami. Kurs instruktora biegania i dietetyki oraz nauka biegania pod skrzydłami ekspertów biegowych uczących naszych mistrzów Polski i Europy. Oraz nauka, jak przekazać jeszcze lepiej wiedzę. Były dla mnie najbardziej opłacalne, bo dzięki wiedzy od najlepszych szybko zmieniłem model biznesowy. Wydałem ogrom pieniędzy, by być w tym miejscu, gdzie jestem. A gdy uporałem się z przekonaniem, że nie uda się, że nie mam czasu, że mam za mało wiedzy, aby przekazać ją skutecznie, zacząłem współpracować z ludźmi online i to odkryło przede mną i moimi klientami szereg nowych możliwości, który daje dzisiejsza nowoczesna technologia.
Nie byłoby tego, gdyby nie chęć odmiany swojego życia i dotarcia do ludzi potrzebujących zmian u siebie, wprowadzając skutecznie aktywność biegową. Ta historia nie kończy się na mnie. Teraz Ty dostajesz możliwość wprowadzenia u siebie planu, który efektywnie i skutecznie odmieni Twoje życie. Teraz ten plan może być w Twoich rękach. On pomoże osiągnąć te fantastyczne wyniki dzięki znajomości procesów, schematów, technik oraz optymalnych planów biegowych. Nie oglądałbyś tego, gdybyś nie był zdecydowany na wejście na wyższy poziom w swoim aktywnym życiu. Dlatego chcę, aby stało się to dla Ciebie łatwym celem. Piramida rozwoju biegacza jest pierwszym krokiem do zrozumienia, w jaki sposób budujemy od podstaw, czy to na początku, czy to po przerwie, kondycję biegową. Zapraszam do mojego biura. Zaczynajmy lekcję. Nie, nie, nie. Nie wierzę. Ten sam błąd. Za szybko, po raz kolejny. Jeśli zaczynasz, to prawdopodobnie możesz mieć z tym problem. Za szybko biegasz. To notorycznie powtarzany błąd na początku nauki biegania oraz gdy wracasz po dłuższej przerwie. Daj czas swojemu ciału. Ono potrzebuje chwili na zaakceptowanie nowego stanu. Dzieje się tak, gdyż serce, które jest mięśniem, potrzebuje odpowiednią ilość czasu na zwiększenie swojej wydolności pracy. Płuca również zaczynają coraz efektywniej pracować, dodatkowo krew i zwiększająca się ilość potrzebnej hemoglobiny zawartej w krwi ułatwia zwiększony transport potrzebnego tlenu. Dlatego daj sobie czas. Z tego filmu dowiesz się, jak wygląda rozwój biegowy i jaką drogą najlepiej podążać, aby solidnie zbudować fundament biegowy. Piramida rozwoju biegacza. Wzór na opracowanie skutecznego programu biegowego. Fundamentem jest forma. To większość spędzonego czasu na treningach, nawet osiemdziesiąt procent biegów. Forma to umiejętność utrzymania biegu na poziomie około siedemdziesiąt pięć procent swojej mocy w dłuższym czasie. Im dłużej, tym lepiej i forma jest wyższa. Tu ma znaczenie czas aktywności. Jeśli Twoim celem jest dziesięć kilometrów w godzinę, to dobrze, aby czas dla formy wynosił docelowo godzina dwadzieścia minut. Równocześnie do budowania formy pracujesz nad dystansem. Im więcej czasu przebywasz na trasie, tym automatycznie robisz dłuższy dystans. Nie skupiaj się na początku na prędkości, bo możesz nabawić się kontuzji, co spowoduje przerwy w treningu. Prędkość przyjdzie sama. Prędkość jest połączeniem pracy nad formą i zwiększaniem dystansu oraz poprawnej techniki biegu. Aby pracować nad prędkością, należy zmniejszyć dystans szybkich biegów. Dobrym narzędziem dla początkujących są przebieżki, tak zwane rytmy. Naprzemienny szybszy bieg z truchtem. Gdybym miał Tobie podpowiedzieć, jak biegać, by się odpowiednio przygotować, to przedstawiłbym to następująco. Forma początkowa F P równa się czas adaptacji T, około dwa do sześciu tygodni, do uderzeń na minutę dla serca, B M P.
Największym powtarzanym błędem robionym przez prawie każdego powracającego lub początkującego biegacza jest zbyt mocne i intensywne bieganie. Serce wchodzi na wysokie obroty, co organizm odczuwa, jakby cały czas biegł sprintem. Pomimo tego, że ty biegniesz świńskim truchtem. Zwolnij. Jeśli czujesz, że się męczysz, PoProstuZacznij od marszu. U większości powracających biegaczy problem wynika z ambicji i nieznajomości, jak skutecznie wrócić do biegu. Powracając po trzech, czterech tygodniach lub kilku miesiącach, gdy chcesz zacząć biegać, okazuje się, że organizm odmawia posłuszeństwa. Łapiesz zadyszkę, jesteś zniecierpliwiony i nie masz ochoty na bieg. I nie jesteś w stanie utrzymać tempa sprzed przerwy. Można to umiejscowić w miejscu koło, około piątego biegacza. A u początkujących biegaczy jest to problem, który wynika z niewiedzy, iż wolniej znaczy lepiej i efektywniej. I można usytuować to mniej więcej nawet około szóstego biegacza. Po kilkuset metrach taki początkujący biegacz kończy w następujący sposób. Tylu ilu biegaczy, tyle możliwości zastosowań programów treningowych i możliwości na rozwój biegacza. Wzór na trening przypomina przepis na ciastko. Wystarczy postępować zgodnie z instrukcją, by wypiek się udał. Jednak każdy z nas, realizując tę samą instrukcję, stworzy inaczej smakujące ciastko. Podobnie jest z bieganiem. Taki przepis to w zasadzie ogólne wytyczne, a im bardziej poznasz samego siebie, tym lepiej jesteś w stanie dopasować program do swoich możliwości biegowych. To praca nad fundamentem i dystansem ma doprowadzić Cię do miejsca, w którym Twoje ciało będzie odpowiednio wzmocnione, a układ sercowo-naczyniowy odpowiednio zahartowany do zwiększonego wysiłku, przewyższającego półgodzinny bieg, dochodzący do nawet jednej godziny. Wszystko, co później będziesz budować na fundamencie, będzie tak solidne jak podstawy, które do tej pory zbudowałeś i budujesz. A w kolejnej fazie będziesz przyspieszać, czyli pracować nad szybkością. Na wykresie na osi poziomej zaznaczony jest czas od jednego do dwunastu miesięcy, a na osi pionowej forma, nad którą pracujesz. I wchodząc w szczegóły, jak pracujemy nad formą? Zaczynasz w punkcie A, gdzie zaczynasz spokojnie truchtać. Od punktu A do punktu B trwa okres przygotowania do trenowania, bez większych emocji. Wprowadzenie do treningu okres dobrze, aby trwał minimum trzy tygodnie. Przedział od dwóch do sześciu tygodni. W punkcie C zaczynamy budować bazę, co zajmuje od sześciu do dwunastu tygodni. Tu dochodzi praca nad siłą wytrzymałościową. Rozbudowa kondycji i intensywności. Okres trwa od trzech do dziewięciu tygodni. Zbliżamy się do maksimum formy. W punkcie E osiągasz szczyt formy, która utrzymuje się od jednego do dwóch tygodni, zmniejszając i tam zmniejszasz ilość treningów. Zwiększasz odpoczynek, utrzymujesz kondycję.
Punkt F to etap zawodów Twojego wyzwania. jeden do dwa tygodnie. Utrzymanie intensywności do docelowych zawodów lub właśnie wyzwania. Odpoczynek i regeneracja jeden do czterech tygodni. Tak zwane roztrenowanie. A start w kolejny sezon? Gdy zaczynałeś przygodę z bieganiem, zaczynałeś od bieg tempem osiem minut na kilometr. Celem było około sześć minut na kilometr, czyli dziesięć kilometrów w godzinę i szybciej. Stopniowo odpowiednio zesta- odpowiednimi zestawami treningowymi pracujesz nad zwiększaniem tych elementów, o których mówiłem wcześniej dla formy, dla budowania formy, dystansu i szybkości. Musisz wiedzieć, że kolejny sezon biegowy nie zaczniesz już jak wcześniej od ośmiu minut na kilometr. Zaczniesz go w miejscu, gdzie zakończyłeś po okresie przejściowym, czyli około sześć trzydzieści na kilometr. To jeden z pierwszych etapów budowania formy biegowej. Podsumowując, zacznij spokojnie, biegiem konwersacyjnym lub w tętnie sto trzydzieści do stu czterdziestu uderzeń na minutę. Potrzebujesz do tego telefon, pasek pomiarowy do monitorowania tętna i aplikację. To, co teraz wydaje się Tobie niebotyczną prędkością, już niedługo stanie się tym elementem, który będziesz traktować jako wzmocnienie fundamentów i postępów biegowych. To będzie dla Ciebie codzienność. I pamiętaj o cierpliwości. To powinien być Twój ulubiony nawyk. Dłuższa przerwa powoduje spadek kondycji, jednak powracającemu biegaczowi będzie łatwiej dojść do poprzednich możliwości. Teraz już wiesz, czym jest piramida rozwoju biegacza. Jak Ty skorzystasz z tych informacji, jeśli nie potrafisz się zastosować do podstawowej wiedzy o rozwoju organizmu, to jak chcesz zrobić kolejny krok naprzód i polubić, a nawet pokochać bieganie? Jeśli tego nie zrobisz, w dalszym ciągu będziesz doświadczał frustracji, przemęczenia prowadzącego do przetrenowań, zastojów i dłuższych przerw. A więc jak możesz mieć pewność, że w odpowiedni sposób robisz treningi biegowe? To właśnie chcę Ci pokazać w wideo numer dwa. W wideo numer dwa pokażę Tobie, jak utrwalać zwiększanie prędkości dzięki adaptacji organizmu do większego wysiłku. Pokażę Ci, jak powinien być skonstruowany tydzień biegowy, tak zwany mikrocykl treningowy. Ta wiedza diametralnie zmieni Twoje podejście do biegania i jeśli wracasz po dłuższej przerwie do treningów, z pewnością będzie to krok w kierunku szybszego powrotu do wcześniejszej kondycji. Dostarczę Ci również P D F z przykładowymi schematami treningowymi, w jaki sposób możesz zaimplementować do swoich wyzwań biegowych następującą metodykę biegu. Ułożenie swojego tygodnia biegowego dzięki tym wskazówkom będzie dla Ciebie proste i odkrywcze, a wyniki, które z czasem zaczniesz osiągać, będą nieporównywalnie lepsze.
Zanim skończę, chciałbym Cię prosić do pozostawienia komentarza pod tym wideo. Napisz mi swoją lekcję po obejrzeniu tego filmu. Z przyjemnością chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o Tobie. Dlatego napisz mi, jaki jest Twój cel biegowy. Przeczytam każdy z nich i odpowiem na tyle, na ile zdołam. Jeśli uważasz, że ten film był użyteczny dla Ciebie, a tę wiedzę powinien ktoś poznać, podziel się nim na Facebooku. Oznacz osobę lub po prostu udostępnij go. Do zobaczenia w kolejnym wideo o tym, jak skutecznie wrócić do biegania. Krok drugi.